Trzecią część już robię, wiesz? Czaisz?
Mhm.
Ja jestem na biomie tym takim nieprzyjemnym, tym takim niefajnym. Gdzie jesteś?
Jestem na biomie górzystym, górzystym zimowym.
O, to pewnie daleko. Ja jestem na zwykłym teraz. To daleko od ciebie?
Mhm.
Ej, chcę zobaczyć, czy to... O, widzę ślady po tobie.
Jakie?
No nie powiem ci. Perełkę na przykład znalazłem leżącą na ziemi. Pękła mi. Zostało mi jeszcze 20 pereł.
Aha, jestem już blisko, dobra.
Tak, jesteś już na tym czanku? 19 pereł.
Chyba gdzieś jestem na tym czanku.
Już jesteś?
Chyba.
Nie, jeszcze nie na pewno. Bo ten portal jest naprawdę daleko.
Ty, widzę go!
Nie żartuj.
Jestem!
Nie, no czekaj, nie, to nie fair, ale nie idź na razie jeszcze do endu, dobra? Okej?
Spokojnie, spokojnie, nie wiem.
Bo ja chcę pokazać widzom, jak pokonać smoka. To nie, jeszcze nie buduj portalu, ja zbuduję portal, dobra?
Aby na pewno?
Na razie jeszcze nie buduj portalu. O, jestem na zimowym.
No to jesteś już tak trochę blisko.
Się tepam perełką teraz. Nie pomyślałem, bym szybciej szedł. A ty się tepałeś perełkami, czy nie?
Nie.
Ja też. Ale od teraz się tepam.
Nie ma tego.
Gdzieś musi być.
Ty no nie ma.
Mi się już kończy zimowy.
No to jesteś już mega blisko.
Już jestem na tym takim brzozowym. To jest na tym brzozowym.
No to już jesteś mega blisko.
Już jestem w tym czanku. Wiesz? Już jestem na tym czanku, czaisz to?
Mhm.
Ja muszę coś wykopać. Znaczy, no, muszę coś...
Biblioteka. Jestem w bibliotece, ale fajnie.
Fajnie w tej twojej ruderce, którą nazywasz biblioteką.
To jest biblioteka.
Ty w niej mieszkasz, rozumiem.
Po tobie to bym się spodziewał, ale że po mnie?
Miły też nie jesteś ty. Nie, ale ja też miły nie jestem. Bo ci powiedziałem, że mieszkasz w tej ruderze. No nie.
Nie. Nie ma tego, no.
Ja się kopię. Musi być. Gdzie jesteś? Siema, jestem w bibliotece, a ty?
Mnie nie ma w bibliotece.
Musi gdzieś być. Czekaj, wezmę na spektatora na chwilę. Jest!
Gdzie? Ja też biorę spektora, ty nie mogę.
Nie, dobra, tepnij się.
A mogę. Czekaj, bo chcę widzieć, gdzie on jest. Ty to blisko byłem.
Wow, idealnie mam 12. Ej, ja pierwszy włażę. Ej, no czekaj. <laughs> Ej, no ja chciałem pierwszy. Czekaj. Chcę coś zrobić.
Ale mi ścięło.
Aha.
Co?
Ale że już przeszliśmy?
Co?
Co to znaczy no u?
No, że nie, ja cię... Nie, ju. Że zginie on. A ja myślałem, że on... Ale ja chciałem to napisać, nawet nie napisałem tego. S. Zrobione.
To.
No zrobione.
Ale co zrobione?
A czytałeś kiedyś te napisy? Wiesz, że tam jest ukryta tajna wiadomość? Gdzie jesteś? Co?
Nic, nic, nieważne.
Gdzie jesteś? Chodź na spawn. Jesteś na spawnie?
Mhm.
A jak ty masz keep inventory?
Mm.
Klepa, klepa typie. Ile masz HP? Czekaj, muszę zjeść. Ej, ja jem. Dobra, no. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Klepa. Hej. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Ej, gdzie jesteś? Jesteś koło portalu linia?
Mhm.
Widzę cię.
Masz jest obiad na dzisiaj.
Mhm.
Koniec. Jeszcze masz zupę. Trzymaj, jedz i robimy zadanie. To jest.
O. Ej, no nie ma.
Czekaj, bo chcę coś sprawdzić. Cicho, chcę coś sprawdzić.
Wiesz, że widzowie to oglądają?
Cicho. Nikt nie widzi.
Widzowie widzą.
To niech widzą. Ich widzą, jak ty cheatujesz.
Ej, co robisz? Bo ja cię biję.
Nic.
Ej, ile masz HP?
Dobra, ja kończę.
A ile masz HP? Ile masz HP?
Ja kończę, nara.
Ale ile masz HP?
Mało.
To czekaj, chcę cię zabić tylko. Nie wychodź jeszcze, chcę cię...
Nara.
Nara.